A ja dziś z tobą chcę zasnąć na plaży. Na to, co wymarzysz, a ja chcę z tobą coś na plaży. Co tylko wymarzysz, a ja chcę dziś z tobą to na plaży. Co tylko wymarzysz, jesteś ze mną. Wiesz to, na pewno dziś nie pójdziemy spać wcześnie. Weź rękę, nie to, nie to, nie cały kraj. American Pie to nasz American Pie. American Pie to nasz American Pie. Zawsze chciałem mieć dziewczynę jak ty. Dzisiaj mam dziewczynę jak ty. Bo nią jesteś ty. Na mnie cały drip jest. Ej! Pokażę ci wszystko, co zechcesz. Wezmę cię na przerwę. Wezmę na mecz cię i wyrucham cię w przerwie. <laughs> Fajne. O la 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 la. O la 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 la. Szkoda, że nie mam żadnego tekstu, stary, to bym... Zawsze z jednej grupy dwie denk. Daj mi money, daj mi money, no i proszek. Daj akody, no i wodę. Albo wódę, ej. Chcę dziś wlać w siebie wszystko, co na barze jest. Ona mi mówi, że dzisiaj chyba że zaparzę też herbatę. Albo kurwa zaproszę tu matę, wiesz, ej. Będzie zajebiście. Rozpalimy liście. Wchodzę w ten biznes jak pierdolony rekin. Nie gramy tu w bierki, ale wyciągnę kurwa sobie dwa trzysta albo dwa pięćset, albo trzy sześćset. Wszystko zależy. Nawijam, jakbym był trzy sześciem. Piękne. To jest piękne, jak nie ma bata crew.